Szczęść Boże, rodacy, pacjenci, szczęść Boże z Nowym Rokiem i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łże Prawicy obłudnie prezentuje w Sejmie projekt pod szyldem troski o bezpieczeństwo, jakość. I przynoszą tę ustawę ludzie z resortu choroby i nagłej śmierci. To teraz popularne schorzenie naglica. Ludzie umierają na naglicę. Ludzie, którzy zamknęli system opieki zdrowotnej, przyprawiając o przedwczesną niewątpliwie śmierć ćwierć miliona Polaków, licznik bije. Powstanie Warszawskie, Rzeź Wołyńska, Akcja Polska N K W D lat trzydzieści siedem trzydzieści osiem to jest wasze osiągnięcie. Zbrodniarze. Zbrodniarze. Ten zbrodniczy, reprezentacyjny skład, ministerstwo...
Panie pośle,
Tak, panie marszałku?
panie pośle, ja mam do pana, ja mam do pana, ja mam do pana taką prośbę.
Tak, panie marszałku, słucham z uwagą.
Bez względu na pana poglądy, niech pan do osób siedzących na sali, to jest sala Sejmu, nie zwraca się per zbrodniarze. Bez względu na to, jaką opcję reprezentują.
Proszę wezwać policję lub służby i niech, niech wyprowadzą zbrodniarzy w kajdankach i nie będziemy mieli tego problemu.
Proszę pana, proszę pana, proszę, proszę pana, ja jestem, ale możecie państwo się uspokoić? Jestem marszałkiem Sejmu i proszę pana o to. Proszę bardzo dalej.
Dziękuję, panie marszałku. Jednakowoż nie jest to kwestia ocenna. Nie jest to kwestia poglądów, jest to kwestia faktów już w tej chwili historycznych. dwieście plus minus pięćdziesiąt tysięcy zgonów nadmiarowych jako krwawe żniwo systemu segregacji sanitarnej zaprowadzonego w Polsce pod pretekstem walki z mniemaną pandemią. I oto dzisiaj ci ludzie najwyraźniej, prędzej niż my, niż my profani, wiedzą, jaka fala jeszcze przed nami, jakie tsunami zdrowotne nadchodzi i w związku z tym chcą to wstępnie podżyrować tym obłudnym projektem. Dlaczego obłudnym? Dlatego, że, e, że oczywiście chce on uświęcić ten projekt zasadę meldowania o niefortunnych, niepożądanych zdarzeniach przez personel. Nie poszkodowanego, nie jego rodzinę, ale personel medyczny. Z drugiej strony odwołanie miałoby przysługiwać do komisji, w skład której wchodzić mają członkowie, no właśnie, tych organizacji. Minister Choroby i nagłej śmierci. Minister sprawiedliwości, który niczego zgoła nie czynił, kiedy ci ludzie dopuszczali się swoich zbrodni przez nadużycia i zaniechania. Rzecznik praw pacjenta, który gdzie był przez te trzy lata, Narodowy Fundusz Zdrowia, Naczelna Rada Lekarska. Ich monopol należy łamać. Wy go utwierdzacie. Wy go utwierdzacie. Lekarzu, ulecz się sam. Kto, kto osądzi tych, którzy powinni, którzy nie powinni być sędziami w swojej własnej sprawie?
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Bardzo proszę panią posłankę.
Składam wniosek z ostrożności procesowej o odrzucenie tej ustawy w pierwszym czytaniu.